Dzień dobry Państwu, nazywam się Izabela Matusz. Jestem od prawie trzydziestu lat stomatologiem. Od prawie piętnastu zajmuję się endodoncją mikroskopową i pracą w powiększeniu, w lupach. Endodoncja mikroskopowa to jest taka dziedzina stomatologii, która się zajmuje leczeniem kanałowym zębów przy użyciu mikroskopu. Mikroskop służy nam do powiększenia pola operacyjnego i do zobaczenia bardzo wąskich, czasami zagiętych kanałów, które są w zębach. I dzięki temu, że je widzimy, możemy je bardzo dobrze opracować, wypełnić i taki ząb ma szansę długo przetrwać w ustach pacjenta. Mikroskopy stomatologiczne były kolposkopami przerobionymi. W tej chwili są to już specjalne, dedykowane mikroskopy dla stomatologii. Do tej pory leczono kanałowo bez użycia powiększenia. To tak mniej więcej zawsze porównuję, opowiadając pacjentom, jakby ktoś chciał przybić gwóźdź, zamykając oczy. I tym młotkiem można się wielokrotnie stuknąć w palec, niekoniecznie trafiając w gwóźdź. Tak samo jest ze znalezieniem kanałów i z udrożnieniem tych kanałów, jeśli nie mamy powiększenia, bo kanały są bardzo niewielkie i czasami są tak schowane w zębie, że bez powiększenia bardzo trudno jest je znaleźć. A mikroskop dający to powiększenie pozwala na odnalezienie wszystkich kanałów i na ich opracowanie, co jest jakby warunkiem niezbędnym do uratowania zęba. Dzięki powiększeniu, które uzyskuję w lupach, mogę wyczyścić tylko te tkanki zęba, które potrzebują być usunięte i zostaje dzięki temu więcej zdrowego, nienaruszonego zęba w ustach pacjenta, co wpływa na wytrzymałość takiego zęba i na to, że ten ząb dłużej u pacjenta może funkcjonować. Bo im więcej zęba w zębie, tym ten ząb jest mocniejszy.